Tower Bridge to jeden z najbardziej ikonicznych symboli Londynu i obowiązkowy punkt każdej wizyty w stolicy Wielkiej Brytanii. Ten imponujący most zwodzony z dziewiętnastego wieku zachwyca zarówno swoją architekturą, jak i funkcjonalnością. Warto odwiedzić Tower Bridge Exhibition, gdzie można poznać historię mostu, zobaczyć jego mechanizmy oraz przejść szklanym podestem na wysokości czterdziestu dwóch metrów. Widok na Tamizę i miasto zapiera dech w piersiach. Nieopodal znajduje się Tower of London, co sprawia, że okolica jest pełna historycznego klimatu. Wieczorem most jest pięknie podświetlony, co dodaje mu uroku. Tower Bridge to miejsce, które łączy w sobie historię, technologię i niesamowite widoki, będąc idealnym miejscem na zdjęcia i niezapomniane wspomnienia.